Hej, dzisiaj postanowiłem, że zrobimy sobie razem coś takiego. Co to jest? To jest generator wodoru i tlenu. Z, z tlenu raczej nie będziemy korzystać, będziemy bardziej korzystać z wodoru. I do czego to można używać? No do... Chyba się domyślacie, nie będę mówił. Wodór robi boom, jak pewnie wiecie, ale można go też używać do innych rzeczy, na przykład do... Jeśli wam zabraknie gazu w kuchence, to możecie podłączyć do kuchenki i może wam będzie działać, może wam nie wybuchnie cały dom. Może. No, ale to, to zbudowałem już jakiś czas temu, no i niestety się zepsuło. Już jak widać w środku wszystko lata, no i w ogóle woda się grzała, no bo popełniłem duży błąd i użyłem szesnastu amperów i dwustu pięćdziesięciu voltów. To nie mogło się dobrze skończyć i wydarzyło się raz takie coś, że te dwa metalowe części się zetknęły, bo to poszło do góry, no i doszło do poważnego zwarcia. Prawie słoik pękł, ale na szczęście nic się nie stało. Dlatego dzisiaj postanowiłem zrobić nową wersję tego urządzenia. Stąd będziemy potrzebować tylko wąż, bo nie mogłem znaleźć yy, nowego węża nigdzie, więc yy, to na razie odłożymy, a ja wam powiem, co będziemy potrzebowali do naszego generatora wodoru. Słoik, kabel. I teraz ważne, kabel nie może być yy, szesnaście amperów. Też nie przesadzajcie. Możecie dobrać na przykład dwadzieścia cztery i to wszystko będzie miał wpływ na prędkość wytwarzania wodoru. Ja tu mam dwa i pół ampera i dwieście pięćdziesiąt voltów, jeśli się nie mylę.
Tutaj mały disclaimer z kącika wiedzy, ponieważ naprawdę trochę zesrałem się z tymi dwustoma pięćdziesięcioma voltami. Później wytłumaczę, dlaczego to jest za dużo, ale użyjcie, nie wiem, dwunastu voltów i y, użyjcie więcej amperów niż ja. Okazuje się, że potrzebujemy więcej amperów, a nie voltów, więc ta poprzednia wersja była tak naprawdę lepsza. Tu się pomyliłem i, i, i zamiast mniej voltów wziąłem mniej amperów, no i to doprowadzi do grzania się wody później. Ale to zobaczycie później i sobie to też później wyjaśnimy w kąciku wiedzy.
I właśnie tego kabla użyję. Pamiętajcie, bo to może się źle skończyć, jak użyjecie szesnastu amperów, bo kiedy powiedzmy dojdzie do awarii jakiejś i te dwa kabelki jakoś się zetkną tam w tej wodzie, to może wam słoik wybuchnąć. Raczej wam nic się nie stanie, o ile... Ale do tego później przejdziemy, ok? Będziemy też potrzebować parę wierteł. Zaraz powiem, jakie wiertło, ok? Będziemy potrzebować czegoś, przez co będzie mógł przepływać wodór. U mnie będzie to coś takiego. Ja nie wiem, czy to jest tak stuprocentowo szczelne, Ufam temu, że jest i też powinniście mieć, jeśli chcecie użyć takiego czegoś, bo możecie też po prostu to nałożyć na tu i podłączyć do tego wąż, ale wtedy nie macie otwórz zamknij i wtedy ciśnienie będzie małe. A tak możecie sobie otworzyć, yy, później zamknąć i ciśnienie wzrośnie i, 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 i wtedy znowu otworzycie i będziecie mieli już większe ciśnienie wodoru. Będziemy potrzebować też dużo taśmy. Będziemy też potrzebować folię aluminiową. No wiadomo, oczywiście będziemy też potrzebować narzędzia oraz jakieś środki bezpieczeństwa. No to można akurat pominąć. <laughs> Trzeba zacząć naszą budowę. Ok, jak pewnie widzicie, ja już przygotowałem moje stanowisko pracy. Od czego powinniśmy zacząć? Wydaje mi się, że od kabla, bo wtedy będziemy mogli zrobić już dziurę na kabel. Musimy zrobić tu nacięcie na kablu, żeby rozdzielić. Nie mam niestety narzędzi, żeby to zrobić jak profesjonalista. Jeśli macie oczywiście obieraczkę do kabli, to użyjcie jej, bo ja niestety takie nie posiadam. Jest to na pewno dosyć ciężkie zadanie. Ogólnie musicie zrobić coś takiego, żeby te dwa kable były widoczne. Ogólnie przygotuję sobie śmietnik, żeby... Nie wiem, ile będziemy potrzebować tego kabla, domyślam się, że dosyć sporo. Później sobie też wyjaśnimy, jak to działa, dlaczego wodór powstaje, ale najpierw może zbudujmy to i, i wyjaśnimy, jak będzie już zbudowany. Dobra, teraz y, ważne pytanie, bo ja to mogę też spierdzielić. Kiedy kable mamy już przygotowane, powiedzmy, że przygotowane, teraz zrobimy z naszej folii aluminiowej takie kółko tu i na dole takie też kółko. Dlaczego? Będzie nam to potrzebne, aby nasz wodór miał jak najwięcej przestrzeni, żeby się wytwarzać. Bo kiedy włożymy takie dwa kable, to jedyne miejsce, gdzie wodór może się wytwarzać, to jest tu i tu. To nie jest dużo, a yy, energii jest wystarczająco, żeby wodór mógł się wytwarzać w, w większej przestrzeni. Dlatego użyjemy do tego folii aluminiowej. I też jeśli byśmy włożyli tak te dwa kable, dostalibyśmy mało wodoru, a nasza woda by się grzała. Tego też nie chcemy. A więc najpierw bym zrobił kółko na dół i później takie tu kółko dookoła. I później tam przepuścimy przez to kabel i, i będzie pięknie.
Kiedy już mamy, powiedzmy, takie coś, że zaraz to będziemy składać, weźmiemy sobie kabel tutaj i włożymy tu do środka. Yy, musimy oczywiście obrać kabel. Ja niestety muszę to robić nożyczkami. Jeśli macie obieraczkę do kabli, użyjcie obieraczki do kabli oczywiście. Będziemy potrzebować gdzieś tak tyle tego kabla. On, on ma być tylko po to, żeby go tu włożyć i żeby go złożyć tak naprawdę. Nie musicie się obawiać, że, że dotknie siebie, bo on ma dotykać w sumie siebie. Musicie to jakoś tak włożyć, żeby to, ten kabel w ogóle nie mógł wyjść. Jeśli kabel wyjdzie, to jest wysoka, wysoka szansa, że taki pojedynczy drucik dotknie drugiego kabla, no i wtedy będzie zwarcie i wtedy się zepsuje wszystko. Będzie wtedy wybuch. Możecie zrobić na przykład takie kółko, albo takiego ślimaka jakiegoś, żeby to włożyć tu do środka. Ja zrobię coś takiego. Powinniście uzyskać coś takiego. I to pójdzie na spód. Nie powinno wylecieć w ogóle. Nie używaliśmy taśmy, więc jest dosyć bezpiecznie. Gdybyśmy użyli taśmy, jest wysoka szansa na to, że taśma puści. Jeszcze złóżcie boki w ten sposób, żeby nie mogło się to w ogóle otworzyć. To nie musi być jakieś piękne, to ma pasować tu na dole. W ten sposób. Dalej. Już ja wiem, że jest kabel za krótki, ale później go sobie przedłużymy. Yy, widzicie? Takie coś musi z tego powstać. Takie, żeby było tak na dole. To nie musi być jakieś duże też. Wystarczy takie coś. Ok, teraz przejdziemy do zrobienia yy, ważniejszego tutaj yy, takiego czegoś. Otóż będziemy potrzebowali takie kółko tutaj. Eee, nie wiem teraz, jak to włożyć tu do środka i w ogóle kabla nie włożyłem. Nie mam pojęcia teraz tak naprawdę. Pomniejszymy to i zobaczymy, czy teraz wejdzie. Jest! Dobra, najtrudniejszy etap za nami. Tak naprawdę. Kupcie obieraczkę kabli do kabli, bo naprawdę się przydaje, jak widać. Co za pierdzielony szajs. Ogólnie to jest zabezpieczenie, żeby właśnie tak nie robić, no bo wiadomo, <laughs> to nie jest bardzo bezpieczne.
No bo mimo wszystko, yy, kiedyśmy, gdybyśmy dotknęli tych dwóch rzeczy naraz, dostalibyśmy dawkę dwieście pięćdziesiąt voltów i yy, dwa i pół ampera i pewnie wtedy od razu by się korki wyłączyły, ale przez tą milisekundę prawdopodobnie byśmy dostali od tego. Więc uważajcie też, kiedy będziecie to robić, żeby was prąd nie... Bo kiedy was pierdzielnie prąd, czego wam nie, życz-, nie życzę, no to tak naprawdę już po was jest, nie? Ja to skręcę jeszcze, żeby to się nie otwierało. Okej. I tu jest dosyć ważne, żeby to było płaskie, więc ja przejdę teraz na podłogę i młotkiem sprawię, że to będzie płaskie, ok? Ok, powinno nam powstać coś takiego. No i teraz wiadomo, składamy to. Dobra, i teraz musimy po prostu zobaczyć, i, i, i to ma się tak otwierać, bo wtedy będzie się lepiej trzymać. Teraz zrobimy mały test, czy to w ogóle ma prawo działać. No, jest bardzo dobrze. Dobra, teraz bierzemy taśmę i odtaczamy to taśmą, żeby to przykleić. Yy, teraz czy ja na pewno... Najpierw też sobie to, od razu sobie to też przykleimy. Jednak to nie przykleimy, bo sobie teraz przypomniałem, że teraz ja tego przecież nie przełożę przez y, słoik, y, przez pokrywkę, bo to się ten, muszę wyciągnąć to i jeszcze raz to zrobić, bo ja to mogę teraz spierdzielić. Ludzie popełniają błędy, jak widać ja też. Dobra, teraz nakładamy y, na słoik to. No i bierzemy naszą wiertarkę. Pada strasznie na dworze. Nie wiem, czy wy mnie słyszycie. Nie tą właśnie, ja chcę tą. Ok. Potrzebujemy najmniejsze wiertło, jakie macie w domu. Jeszcze sprawdzę, czy to ma się prawo udać. No powiedzmy, że, że jest git. Tu przywiercimy, później nałożymy na to taśmę, albo yy, jeśli macie to gorący klej, a jeśli tego też nie macie, to możecie użyć do tego silikon. Ale tylko jak, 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 jak musicie, inaczej bym tego nie robił. Ok. Yy, teraz nie musicie sobie zaznaczać, gdzie macie wiercić, po prostu yy, powiedzmy tak, no w dwóch miejscach, tak? Czyli tu i tu. Przełącz się na wkręcanie, a nie na wykręcanie, ok? Dosyć ważne. Dobra, mamy. Czuję aluminium wszędzie, ale jest pięknie. No i druga dziurka tu.
Mamy dwie dziury. Później jeszcze będziemy potrzebować naszą wiertarkę wkrętarkę. Ja to wyłączę po prostu. Później będziemy jeszcze potrzebować naszą wiertarkę wkrętarkę, więc nie, nie, nie wyrzucajcie jej, w sensie nie odkładajcie jej jeszcze. Dobra, i teraz przekładamy po prostu te nasze kabelki tutaj. Jeśli kable będą dotykać, macie przesrane. No, tak to powinno wyglądać. Ja wiem, że to wygląda jak bomba. Teraz czarny to było tu. Ok, powiedzmy, że zrobione, więc tak to powinno wyglądać. Teraz nakładamy na to taśmę. Oczywiście zrobiłem na odwrót, tak jak miałem to zrobić, bo ten kabel miał być na dole. No ale komu szkodzi. Dobra, kiedy to docisnęliśmy, później sobie to jeszcze, albo teraz, bo później mi się nie będzie chciało. Dociśnijcie to dosyć mocno, żeby to wam za żadne kurwa skarwy nie odleciało, bo jak wam odleci, to dlaczego teraz deszcz pada? Jeśli wam to odleci, to macie przesrane. Teraz to. Dobra, i to też nie musi być jakoś super prosto, ale wypadałoby, żeby było. W, w mojej wersji będzie trzeba mieć bardzo dużo wody nalane. Zróbcie to trochę niżej niż ja, żeby, żeby to, ta spi-, Jezu, jak kabel tu widać. Żeby ta spirala była trochę niżej, no bo inaczej musicie mieć dotąd wody, nie? Yy, następnie, bo teraz to już już skończone w sumie. Teraz trzeba to trochę, trochę dowalić tu, żeby się trzymało lepiej. Oczywiście można później wymienić, bo tą folię trzeba będzie wymieniać co jakiś czas, bo ona będzie się rozwalać. dwadzieścia razy będziecie tego używać i wtedy będzie trzeba wymienić folię. Zobaczcie, jakie piękne urządzenie. Dobra, teraz trzeba zrobić dziurę i teraz będzie głośno, bo robimy dużą dziurę na nasz kran. Yy, nie musicie używać kranu, możecie to ominąć. Możecie po prostu zrobić małą dziurkę na to, to przykleić yy, gdzieś jakoś tak. No i też będzie działać, ale ja zrobię w ten sposób. Ja. E, jeśli macie, to użyjcie zamiast wiertła do betonu, użyjcie wiertła do metalu, ponieważ jeśli użyjecie wiertła do betonu, to wam nie wyjdzie i zacznie się tylko grzać. O kur... Musiałem sobie zrobić małą przerwę, bo mi się nie zrobiło bardzo niedobrze. Możliwe, że od tego, co tu się dzieje, ale też możliwe, że choroba jakaś mnie dopadła. Raczej to drugie, bo raczej nie nawdychałem się aluminium. No, ale skończyłem na tym, że tutaj dodałem to. Yy, to, to nie musicie tego widzieć, ani wiedzieć, ani nic. Po prostu to dodałem.
Zrobiłem dziurę i to przykręciłem po prostu. Tutaj się zrobiły jakieś gówna, ale to nic. Bo teraz my to przykręcimy i to będzie piękne. Po prostu to sobie przykręćcie, jeśli macie też takie coś. Oczywiście tego nie musicie dodawać, bo to jest opcjonalne. Jesteśmy na dobrej drodze. Teraz musimy zrobić uszczelkę dla kabli. I to będzie trochę prostsze, będziemy używać po prostu taśmy. Po prostu owijamy kabel taśmą taką specjalną yy, i wtedy jest pięknie. Ok, jedna strona zrobiona, teraz druga. No dalej. Ok, uszczelka na kable też jest zrobiona. To jest taka prowizoryczna uszczelka na kable, umówmy się, to nie jest jakieś... Tutaj też można nałożyć balona, którego tu zobaczymy, czy pasuje. O, zobaczcie. Nakładamy tu balonika i będzie pompować wodę do balonu, którym później możemy eksplodować. Teraz, yy, bo to jest chyba skończone już, ja to posprzątam, podłączymy to do prądu i zobaczymy, czy działa. Ok, już posprzątałem i jestem gotowy, by uruchomić naszą maszynę. Jeszcze szybki check. Czy na pewno żadne kable siebie nie dotykają, oprócz tych tutaj, ale to nic, bo są w izolacji. Chyba nie, więc uruchamiam naszą maszynę. Proszę, żeby korki nie puścić. Jezu. Widzicie? Działa, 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 działa. Wodór się wytwarza. Kiedy używacie takiej maszyny, trzymajcie zawsze rękę na, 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 na wyłączniku prądu, bo w każdej chwili może wy, wy ten... Nie dotykajcie słoika, dobra? Kiedy to działa.
Hej, witam w kąciku wiedzy. Dzisiaj wyjaśnimy sobie, jak odbywa się elektroliza wody. To, co my zbudowaliśmy, to elektrolizer. Jest on w stanie rozdzielać wodę na jony. Jony to atomy lub związki, które mają jakiś ładunek, czyli liczba elektronów nie jest równa liczbie protonów. Jeśli taki związek ma więcej elektronów, a jak wiemy elektrony mają ładunek ujemny, to ten atom też ma ładunek ujemny. Takie związki lub atomy nazywamy anionem, a kationy to te związki, które mają więcej protonów, czyli związki, które mają ładunek dodatni. Da się domyśleć, że kationy oznacza się plusem, a aniony minusem. W przypadku wody anionem jest anion wodorotlenkowy. Zapisujemy go jako O H minus, a kationem wodór. Zapisujemy go jako H plus. Tylko że ten wodór to tak naprawdę nie jest wodór, tylko sam proton. Lecz atomy nazywa się po właśnie protonach, ilości protonach w jądrze. Więc jak najbardziej można go nazwać wodorem. Okej, teraz ważne. Za chuja nie róbcie tego, co ja zrobiłem, ponieważ ja mam tu prąd zmienny, czyli A C, co jest idiotyzmem, bo aby doszło do elektrolizy wody, potrzebne są dwa punkty, które będą mogły Że tak powiem, wyrównać straty, czyli że wodór odzyska swój elektron, a anion wodorotlenkowy będzie mógł go oddać. W skrócie, kation wodoru zmierza do miejsca, gdzie jest nadmiar elektronów i takie miejsce nazywamy katodą, a nasz anion do miejsca, gdzie jest ich niedobór, czyli do anody. Lecz gdy użyjemy, tak jak ja, prądu zmiennego, te miejsca cały czas będą się zmieniały, co prowadzi do sytuacji, w której anoda jest też katodą, co oczywiście zmniejsza efektywność pracy naszego urządzenia. Po wyrównaniu strat wodór oraz tlen łączą się ze sobą i powstaje wodór, czyli H dwa i tlen O dwa. Co ważne, to jest jedna wersja tego procesu, bo istnieje ich wiele. Tak naprawdę to nawet nie jest dokładna wersja tego procesu, ponieważ biorą też w niej udział, e, inne związki, na przykład magnez.
Okej, chyba ciśnienie rośnie, bo się wieczko podniosło. Więc wyłączę i otworzę. O, to się podnosi. I tam na dole są bąbelki wodoru i tlenu. Ale widzieliście, jak balon, balon się napompował? To znaczy, że nasza maszyna działa. To znaczy, że mamy wodór. Co oznacza, że jesteśmy bogaci. To ostatnie to może nieprawda. Wyłączę i zobaczymy, czy na pewno... Ja p***le. Mamy wodór. Jestem z siebie dumny. Jeśli chcecie być też z siebie dumnym, no to możecie takie coś zrobić. Ale możecie też zasubskrybować kanał, żebym mógł zrobić więcej takich rzeczy i żebyście wy mogli też to zrobić później. Yy, aha, jeszcze szybka kontrola. Bo może być tak, że woda się grzeje. No, niestety.
Woda się grzeje, ponieważ jestem totalnym idiotą. Otóż do elektrolizy wody niepotrzebna nam prawie żadna energia. Potrzebujemy tylko elektronów, czyli im więcej amperów, a amper to ilość elektronów przepływających w danym punkcie o wartości jednego kulumba. No i zmierzałem do tego, że im więcej amperów, tym lepiej. Oczywiście bez przesady, bo jeśli będzie za dużo amperów, czyli za dużo elektronów, woda też zacznie się grzać. Jeśli włożymy w to zbyt dużo napięcia, to woda zacznie się grzać, bo wtedy elektrony będą posiadały więcej energii, która zostanie przełożona na energię cieplną. Dlatego pamiętajcie, im więcej voltów, tym gorzej. Wystarczy nam tylko sześć voltów tak naprawdę. Więc <laughs> z***ły na pełnej. Lecz mimo wszystko jakimś prawem to działa. W następnym kąciku wiedzy wyjaśnimy sobie spalanie wodoru.
Woda się grzeje. Mamy wodór. Okej. Tego nie róbcie w domu. No dlaczego to nie chce wybuchnąć?
Okazuje się jednak, że wodór nie zawsze wybucha. Może też się zapalić. Kurwa mać, no dlaczego zawsze? Muszę na chwilę odłączyć mikrofon i... i, i...
Właśnie włączył się alarm, włączył się alarm z powodu tutaj, bo guma się paliła i to emituje yy, plastik. Dlaczego to się wyłączyło teraz? Nie róbcie tego w domu, dlatego wyjdźcie z tym zawsze na dwór, bo to się może właśnie tak skończyć. Ja, fu, ja p***dolę. Zawsze wyjdźcie na dwór. W, w ogóle, żeby wam nie wpadł na pomysł, żeby to robić w domu. Wodór się co prawda zapalił, ale zaczął też podpalać balon i balon też e, się zapalił. Ja muszę się ewakuować w tym momencie, więc e, powiem wam tylko tyle, na razie, cześć, pa.